Promise you that we learn through the wrongs, and even the rough can be sweet. Just close your eyes and know beauty lives in me too. Too.
Idę na lotnisko powalczyć o zagubiony plecak. Oczywiście pogoda angielska pada. No Lufthansa nie dała, nie popisała się. Plecak został we Frankfurcie. No, trudno się dziwić, było 20 minut pomiędzy samolotami, więc nie za bardzo mieli czas to przełożyć. Chociaż obiecywali, że to zrobią. No nie byłem jedyny, bo jeszcze ze mną było <clears throat> z jakieś 30 osób, które miały ten sam problem. <clears throat> No na razie pogoda angielska. Idziemy załatwiać kartę, dokumenty, jakieś protokoły i tym podobne historie. No ale dobrą stroną jest tego, że odkryłem, jak się idzie na piechotę do lotniska. Wczoraj musiałem drałować przez jakieś krzaczory. A tutaj elegancka ścieżka. O! Prosto do lotniska. Glasgow Airport. No, ogarniamy internet. Prosta sprawa. Trzeba po prostu kupić kartę SIM. 40 funciaków i jedziemy. Zmieniamy to w telefonie. No więc nie jest tak źle. O! Będziemy dzisiaj mieć ekstra dzień w Glasgow. Linia lotnicza zapłaciła mi hotel w centrum miasta, łącznie z taksówką. I mam poczekać, aż bagaż przyjedzie, plecak wziąć i taksóweczką pojechać do centrum miasta, do chyba najlepszego hotelu, Premier Inn. I przepraszają za kłopoty, więc dzisiaj mamy darmowe zwiedzenie Glasgow, którego w ogóle nie było w planie. A jutro muszę załatwić sobie bilet na autobus do Portree i zobaczymy dalej. Przesunie to wszystko. Więc nie jest tak źle. Bywało gorzej na wycieczkach. Tylko jedyny problem, muszę do drugiej poczekać tu na bagaż. Także szczęśliwe na razie zakończenie.
Nawet dostaliśmy <clears throat> bilet na jedzonko, więc nie jest tak źle. 17. piętro. Leje jak z cebra. W hotelu już żeśmy się umocowali. Nie jest źle, ale ciężar plecaka mnie przeraża. No dobra, mianowicie zamiast kupować dwóch biletów tam i z powrotem, dostałem bilet 10-dniowy, 20 funciaków mniej, 84 funty i można po całej Szkocji jeździć autobusami CityLink. Co prawda, nie wiem, czy to mnie tak rajcuje, ale przy moim plecaku, który nagle eksplodował, obawiam się, że to będzie też jakaś opcja, jeżeli wymięknę przy podróżowaniu, bo jest nieciekawie. Już idę na autobus, minutkę od hotelu. Nawet się nie trzeba było tak denerwować. Teraz jakoś trzeba ogarnąć tą całą wyprawę. <clears throat> Zaczynamy w Glasgow. Znaczy zaczynamy. Punkt startowy. Potem przesiadka w Portree do Ruba Hunish. I spacerek godzinę, półtorej i decyzja, czy zostanę na nockę, czy ciągnę dalej do hostelu. Idziemy na dworzec. Niewielu podróżnych. Pogoda jest super. Nie pada. To w Szkocji wyjątkowa sprawa. Także szukamy autobusu 916. Trzeba by się gdzieś ten i odjazd. O tak wygląda przystanek autobusowy. Poczekalnia. Jeszcze nie ma naszego autobusu. I trzeba się będzie trochę przypakować. I z 5 godzin, a może nie, z 4 podróży.
Halo? Mama? Żyję. Wszystko dobrze. No, daję radę. Bez problemu. Do zobaczenia za 10 dni. Ten wiatr podejrzewam, że będzie dużym utrudnieniem w tych naszych vlogach szkockich. No, już jestem na miejscu. Szczęśliwy i cały. I teraz jednym z moich problemów i zmartwień jest zdobycie trochę wody, bo niestety nie zdążyłem nic kupić na miejscu, a nie chcę iść tą trasę bez żadnego zapasu, więc popróbuję gdzieś tu w lokalnych miejscach poszperać, może ktoś się zlituje i mi tej wody trochę naleje. Tam są jakieś budynki, widać. O, idziemy drogą, są krowy, jakieś tam ludziska są. Może ktoś mnie przygarnie i trochę wody użyczy. Pan lokalny pozwolił nam tutaj skorzystać z wody, więc nie jest tak źle. Okay, where is the water? Here? Okay. Tu jest taka myczka. No gitara, woda załatwiona. 1,5 litra. A dzisiaj powinno wystarczyć. Jak nie będę chlał jak dziki osioł. O, jeszcze musiałem trochę z owcami porozmawiać. Tutaj jest kilka owieczek. Pan sympatyczny pozwolił wejść na posesję, odkręcić szlauch i się rozgościć. Dobra, wracamy do naszej wycieczki.
No jesteśmy. Nie wiem, jak daleko jesteśmy trasy, czy w ogóle mnie słychać, bo to, co się dzieje i to zacznie się dziać za chwilę, to jest no niezły hardcore. Całe szczęście nie pada, więc nie mam dodatkowych atrakcji. Idziemy w tej chwili do Ruba Hunish, najbardziej wysuniętego na północ punktu Isle of Skye. Tam jest taka budka obserwacyjna. No i spróbujemy tam się zatrzymać na noc. Spróbuję się zatrzymać na noc, ewentualnie porobić trochę fotek, bo na nocleg na klifie to ja raczej bym się chyba dzisiaj nie zdecydował. A jak nie, no będziemy drałować do Flodigarry. Tam mam zarezerwowany jakiś nocleg, ale obawiam się, że w takim tempie to my przyjdziemy tam gdzieś koło północy. Więc plecak jest ciężki, ale da się nosić. Tam w tle, w tamtej stronie mamy bardzo piękny zamek. Nie w tą stronę, o tutaj. Niestety pod słońce. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać. Tutaj są ruiny zamku. Teraz obniżymy trochę jasność. To, co się dzieje z wiatrem, to przekracza pojęcie. Jest mocno, grubo. Wow. No to jest coś, o czym marzyłem. Zobaczyć ten widok od kilku lat. Lornetka obserwatora, telefon, kuchnia. Kuchnia taka najprostsza, jaka może być. I spalnia. Fajne. No, rzecz niezbędna do życia.
O Jezu. Jesteśmy w budce obserwatorów wielorybów i ptaków tutaj w Ruba Hunish. To jest najbardziej wysunięty na północ punkt Isle of Skye. To miejsce jest legendą, jeżeli chodzi o trekking na Isle of Skye i fotografię, bo tutaj chyba wszyscy topowi fotografowali, zatrzymywali się w tym Bothy House'ie i no jest tutaj tyle tematów do zrobienia w kwestii zdjęć, że to jest niewiarygodne. To w zasadzie można przyjechać na 3 tygodnie i się tego nie obskoczy. Byłem dzisiaj rano na kilku takich shotach, robiłem jakieś zdjęcia takich różnych dziwnych rzeczy. O, miejsce urzeka spokojem, takim otwartym oceanem i przestrzenią. Tutaj zwykle jest bardzo dużo ludzi, jeżeli chodzi o taki normalny dzień. Teraz jeszcze jest wcześnie, więc jest pusto. I można tu zanocować, tam 4 osoby wychodzą. Tutaj na podłodze też powinno ktoś, jak da radę, to da radę. Miejsce jest utrzymywane przez lokalną społeczność i ma różne zasady, to znaczy nie wolno tutaj palić ognia, jakieś sprawy takie podstawowe, higieniczne załatwiać daleko od tego miejsca, są szpadle tam i <clears throat> tak. No ja jestem zachwycony spokojem tego miejsca, jak byłem tu kilka razy i powiem, że jest to coś niebywałego.
Jemy sobie obiadek i czekamy na zachód słońca. Po wtarganiu tego sprzętu tutaj trochę tu posiedzę. Szykuje się nocka. Zobaczymy, jak to się rozłoży. No podobno w nocy nie jest tak zimno, jak mówią, ale może być różnie. No, korzystam z tego, żeby tutaj coś sobie przypichcić, bo nie wieje, można na równym kuchenkę postawić, więc jest bardzo fajnie. Za chwilę chyba pojadę trochę timelapsów porobić, ewentualnie jakieś inne wynalazki. No, zejdę tam na dół, na lagunę. Bardzo ładne są klify z takimi maczugami w środku morza, więc może być fajnie. O, druga. O, to bardzo charakterystyczne dla Szkocji jest tego typu budownictwo. Ojejku. Jakaś brama. O Jezu. Jakie to ciężkie. O, oczywiście jest trochę skomplikowane.
Zobaczymy, czy ja dam radę tędy zejść. Jest nieco śliskawo. Tak wygląda, że to taka ichniejsza orla perć. Ale powiem szczerze, no zerknę. Jestem w takim, na Isle of Skye, w dosyć unikalnej miejscówce, w takim wyżłobionym kanale, który jest chyba jednym z takich najbardziej ciekawszych miejsc na fotografię na Isle of Skye. To jest taki ciągnący się kanał z przepięknymi kamieniami, które są oblewane wodą. Postaram się zrobić kilka fotek w różnych takich technikach i popracować tutaj nad tą całą kompozycją. Oczywiście za chwilę będziemy mieć troszeczkę więcej światła takiego bocznego, ponieważ słońce wyjdzie tutaj z tej ściany i pozwoli nam trochę lepiej ten temat ogarnąć. Na początek zobaczę, to może rozłożyć statyw by trzeba. Przepięknie jest tutaj taka jedna kula, która jest w przeciwieństwie do reszty biała. No i popracujemy coś sobie nad tym tematem. Byłem tu wczoraj i tę miejscówkę trochę ogarnąłem, bo jest dosyć ciężko tutaj zejść z takiego potężnego klifu, który tam się za nami rozwija. No taka nasza orla perć. No i tam wreszcie pozabierałem kilka rzeczy, które mi były potrzebne, między innymi statyw i muszę się tu zaznaczyć, statyw i wężyk spustowy, który oczywiście został w domu. Także sobie tu pofocę troszeczkę i wężyk nie został. Dobra. Pozmieniam obiektywy, troszeczkę popracuję nad kompozycją. No, to jest jedno z unikalnych miejsc na tego typu fotografię, troszeczkę minimalną, ewentualnie jakichś takich ciekawych kompozycji można tutaj dobrze poszukać. Gdzie mamy tu wężyk? Tu mamy wężyk. Będę fotografował aparatem Olympus OM1, najnowszym z tej serii tych Olympusa, czy już teraz OM System.
No, mam różne mieszane o tym opinie, ale ten aparat w przypadku podróży takiej, której jak na Isle of Skye, jest bardzo lekkim aparatem. I tutaj była główna decyzja do wyboru sprzętu, ponieważ teraz już wiem, że trekkingu i fotografii nie da się połączyć. To są dwie odrębne rzeczy. Albo to, albo tamto. No, wjechałem w tej chwili jak w ścianę z tym tematem, ponieważ no nagle przy końcu wyjazdu okazało się, że mój plecak zrobił się monstrualny i no do monstrualnych rozmiarów i już na przykład włożenie jakichś filtrów połówkowych czy adapterów w ogóle nie wchodziło w grę. Chyba że ktoś by mnie tu przywiózł. A do tego miejsca niestety trzeba dojść piechotą. Znaczy, ja to sobie założyłem, że będę tutaj chodził głównie piechotą. No dobra. Możemy tutaj trochę popracować z kompozycją przy tym, jeżeli już mamy ten statyw i wężyk. A tu coś się dzieje. Dobrze.